Też olbrzymią przyjemność być kuratorem wystawy Izy Moczarnej-Pasiek, artystka, fotografka stojąca po mojej lewicy. Doświadczona fotografka, ma za sobą wiele różnych projektów, wiele wystaw, ale pierwszy projekt, pierwszą wystawę Muzeum Współczesne. Wystawę, którą zatytułowała Kobiecość ze znakiem zapytania, próba, czy też próby redefinicji. Ktoś mógłby powiedzieć, że wystawa jak wystawa, kolejna fotograficzna opowieść o kobietach, kobiecości, jakich wiele już mamy na koncie w tym kraju, jakich wiele również na koncie pewnie ma Iza. Ale ja będę się upierał, że jest to wystawa niezwykła, niesamowita, nie tylko ze względu na estetykę tych fotografii, które są naprawdę, to już jest oczywiście moje zdanie, śliczne, ale też to, co jest bardzo ważne dla mnie, czyli takie włączanie do projektu, do działania bohaterek tych wystaw, tych fotografii. To nie jest tylko tak, że Iza po prostu postawiła przed obiektywem 8 dziewczyn. Mam nadzieję, że bohaterki tych fotografii nie obrażą się na mnie. Ale też zapytała je, oddała im głos, postanowiła posłuchać, czym zdaniem tychże kobiecość jest. I to są bardzo ciekawe narracje, to są bardzo ciekawe opowieści. Wiem, że teraz jest specjalna, wyjątkowa sytuacja, więc pewnie nie znajdziecie Państwo może czasu lub możliwości, aby zapoznać się z nimi, ale zapraszam jutro, pojutrze, w poniedziałek, we wtorek nie, bo jesteśmy zamknięci, ale w środę już również. Przeczytajcie uważnie w skupieniu te opowieści. Można też zabrać katalog, który Iza przygotowała. On jest darmowy, można go sobie tutaj odebrać i też te opowieści tutaj się znajdują. Także w wersji fotograficznej dziewczyny postanowiły się zmierzyć z kobiecością. Zanim oddam głos Izie, powiem jeszcze tylko o dwóch rzeczach. Że wystawa nie odbyłaby się pewnie bez wyraźnej pomocy Feminoteki oraz firmy Organic. Serdecznie dziękujemy. Oraz że tejże wystawie będą towarzyszyły 4 wydarzenia. Za Tomkiem są opisy tych wydarzeń. Już najbliższe w poniedziałek, 30 września, Iwona Demko, którą tutaj gdzieś widziałem, będzie opowiadała o waginie, czyli o symbolu kobiet, kobiecości. Każde kolejne z wydarzeń również interesujące i można się z nim zapoznać, czy też tutaj, czy w katalogu, czy na stronie internetowej muzeum. Obiecuję, że już więcej nic nie powiem. Oddaję mikrofon bohaterce Izie. Bohaterce, no jak zwróćcie uwagę, też tak dosłownie, bo nie jest łatwo się poruszać przy pomocy tychże tutaj.
To ja zrobię wymianę z tobą. Ty zabierzesz kulę, ja zabiorę mikrofon.
Dobra. Dobra.
Witam bardzo, bardzo serdecznie. Bardzo serdecznie. I tak troszeczkę muszę rozpocząć jak na rozdaniu Oscarów niestety, ale jak zawsze oglądałam jak zdarzało mi się oglądać, powiedzmy sobie, te transmisje oscarowe, to zawsze sobie myślałam, Boże święty, dlaczego oni zawsze od tego zaczynają? Natomiast ja też tak muszę zacząć i bardzo czuję, że nawet nie muszę, że bardzo chcę tak zacząć, bo ta wystawa nigdy w życiu nie odbyłaby się i też w moim życiu zaszły takie rzeczy, jakie zaszły podczas ostatniego czasu. Więc tak jak mówię, ta wystawa nigdy nie miałaby miejsca, gdyby nie wiele osób, które naprawdę bardzo ogromnie mi pomogły. Że powiem tutaj ze strony Muzeum, Bartku, serdeczne dzięki Tobie, bo ta wystawa na pewno nie miałaby takiego kształtu, gdyby nie Ty, więc ogromne moje dzięki. Piękny pomysł, dziękuję. Tak, kilka osób, szczególnie które w tym ostatnim okresie bardzo, bardzo, wzruszam się ogromnie, które oddały mi swoje serce. Także bardzo dziękuję Martuś, bardzo dziękuję mojej siostrze, bardzo dziękuję Wojtkowi, bardzo dziękuję Mai i tym wszystkim osobom, które po prostu pomogły mi, aby ta wystawa tutaj wczoraj zawisła. I jak wyobrażałam sobie ten wernisaż, to nigdy w życiu nie wyobrażałam sobie, że tak właśnie będę go otwierała. Tak właśnie stanę przed wami w tej nodze, w tym gipsie, na tej lewej nodze od palców do właściwie po całej jej długości. I nie wyobrażałam sobie, że to będzie tak wyglądało. Różne miałam wyobrażenia, bo tak, oczywiście szłam w przyszłość i się zastanawiałam, jak to będzie. Ale w życiu nie pomyślałam, że właśnie tak. Ale potem jak miałam chwilę pobyłam z tą energią i miałam taką refleksję, że to tak naprawdę jest dokładnie tak, jak chciałabym tą wystawę otworzyć. A mianowicie to, co się stało i to, że moja noga jest obecnie w gipsie, to jest dokładnie to, co ja chcę w swojej pracy przekazać. A mianowicie, że życie po prostu jest życiem. I że życie się dzieje. I tak naprawdę tylko to, co my myślimy o życiu i jakie formy my nadajemy temu życiu, powoduje, że się czujemy tak, a nie inaczej. I kobiecość też taka jest. Bo manifestuje się w tylu pięknych formach, w takich niesamowitych kształtach, w takich cudownych osobowościach, jak będziecie mieli okazję zobaczyć i poczytać, że to tylko to, w jaki sposób my o niej myślimy i tylko to, w jakie formokształty, że tak powiem, staramy się ją wpasować, powoduje to, że mówimy tak, to jest kobiece, a to kobiece już nie jest. Także taka jest moja noga, tak się jej stało, taka jestem z wami dzisiaj.
Tak wyglądam. I taka cudna jest kobiecość, z którą możecie się spotkać na tej wystawie. Także ogromnie zachęcam, ogromnie dziękuję tym wszystkim kobietom, które zdecydowały się opowiedzieć mi swoje historie, stanąć przed moim obiektywem, co więcej, same wziąć do ręki aparat i zrobić zdjęcia. Przeogromne, wielkie brawa dla nich i zapraszam bardzo serdecznie do bycia, eksplorowania, do cieszenia się, do stawiania sobie pytań i do akceptowania życia takim, jakie ono jest. Dziękuję.
Dziękujemy, Iza. Serdecznie zapraszamy. Wystawa jest dla Państwa. Skromny poczęstunek w zewnętrznym ringu.